Tak a propos ambasady izraelskiej, to byłem ostatnio w ambasadzie izraelskiej, gdzie zaproszono mnie na spotkanie z byłym szefem służb bezpieczeństwa Izraela, człowiekiem, którego kiedyś, którego nauczycielem był kiedyś legendarny Rafi Eitan, jeden z założycieli Mossadu, Rafi Eitan, który uprowadził Eichmana. Nieco się spóźniłem, a więc już w ogóle byłem poddany szczegółowym sprawdzeniom. Bardzo zdziwił mnie jednak fakt, że to nie polscy policjanci sprawdzali moje dane i nakazywali mi ustawić się w tym miejscu czy w tym, to miało miejsce w Warszawie, tylko nie mówiący po polsku agenci ochrony Mossadu, którzy na sam koniec kazali mi przejść na drugą stronę ulicy i czekać pod białą flagą, bo tam akurat znajduje się delegatura warszawska N I K u, więc tam miałem stać pod biało-czerwoną flagą, czekać na jednego z pracowników ambasady, z którym chciałem jeszcze chwilę porozmawiać. Natomiast agenci Mossadu wyszli na ulicę i kierowali ruchem. Zatrzymali ruch uliczny i kierowali samochodami zamiast polskiej policji. Teraz zastanawiam się, czy to jest jakaś umowa między Izraelem a Polską, że agenci Mossadu mogą w Polsce poczynać sobie jak u siebie, że mogą polskich obywateli na polskiej ulicy ustawiać tak, jak im się to podoba, czy, czy też oni po prostu już tak mają.